No i szybkie oględziny, co nam zjechało w tym momencie z lawety. Pierwsza to był Jeep Renegade z 2017, 12 tysięcy mil przebiegu. Także funkielnówka prawie że auto, pomimo tej małej tutaj kolizji, która miała miejsce z przodu. Przodu nie ma, natomiast bardzo dużo gratów jest w środku. Zobaczymy, co się z tego da uratować, co trzeba będzie dokupić. To są szybkie oględziny. O tak, tu mamy graty z przodu, tam cały tył przeróżnych gratów. Także zobaczymy. Auto wokół się prezentuje o, w ten sposób.
Co nam jeszcze dzisiaj przyjechało? Przyjechał nam ten Ford Kuga również. Z tyłu uszkodzenia nie ma. Ten bok również fajnie wygląda. Uszkodzenie z przodu znowu. Tak wygląda przód. Później na spokojnie otworzymy maskę, zobaczymy co i jak. Jak to wszystko się prezentuje. Samochód jest z 2014 roku, a przejechane 94 tysiące mil. Run and drive. Proszę bardzo. Zobaczmy do środka. Co i jak. Oczywiście brudno. Oczywiście to wszystko będzie się nadawało do czyszczenia. Tam też mamy jakieś części z tyłu. Będziemy później patrzeć, co się nada, co się nie nada. Także to jest drugi dzisiaj pojazd, który przyjechał nam. Trzeci tutaj pojazd. Też Run and Drive, Audi A4 z 2012 roku. Przebieg 139 tysięcy mil. Natomiast to już jest auto naszego klienta, który je zakupił w drodze do Bremerhaven. Do Bremerhaven. Także tutaj był rozładowany z lory. Następnie małą lawetką będzie zawieziony bezpośrednio do klienta do domu. Tak się prezentuje. Tył bez uszkodzeń. Boczek tutaj obciereczka. Także zobaczymy co i jak. No i znowu uszkodzenie z przodu również. Czwarte nasze auto. Czwarte nasze auto. Audi Q5 32 Quattro. Uszkodzenie również z przodu. Tak się prezentuje uszkodzenie. Zobaczymy później, jak weźmiemy na warsztat, na co i jak dokładnie. W przebiegu Audi ma 117 tysięcy kilometrów. Ładny środek. Panoramiczny dach. Fajne. Audi.
Jestem tu, kurwa, później zrobię zdjęcie.
Do rzeczy.